Tak otwarcie handlować bronią? Mają tupet.
Ruchy zamieć! Jeszcze było! Sami zadzielać! Serio? Przegrywamy z tym płastem! Jest mój! Zmiataj! Jesteś mój! Paskudztwo!
I niech to będzie przestrogą! Po prostu tego nie róbcie, dobra?
Oddzwonię do ciebie. Dobra, Miles, gadaj. Niczego nie pomijaj.
Phin, Roxxon, Underground. Po prostu dużo się tego zrobiło.
Wyluzuj, Miles. Jesteś superbohaterem, a masz 17 lat. Dalej tworzysz bity?
Odkąd się to zaczęło? Nie.
Pamiętaj o relaksie. Najważniejsza rzecz. Trzymaj. Mały projekt twojego taty i mój, nasze kawałki. Sprzed lat. Były już rymy i w ogóle.
Jakim cudem o tym nie słyszałem?
Bo nie skończyliśmy. Nagrywaliśmy odgłosy okolicy, żeby miasto było naszym bitem. Ale twój tata miał mastery, a kiedy się między nami popsuło... Ale możesz dokończyć za nas. No i zapomnisz o robocie.
Ta. Ta. Okej. To co robić?
Podłącz to. Powiem co i jak. Poprowadzą cię moje hologramy. Przeskanuj źródło.
Hologramy, ha? Naśladujesz mnie.
<laughs> Bawiłem się w takie...
Dobra. Nie myślę o Phin. Skupiam się i zbieram myśli.
Skanuj hologramy, żeby odblokować pliki na moim pendrive'ie. Pomogą ci znaleźć właściwy dźwięk.
Teraz spróbuj znaleźć oryginalny dźwięk i nagrać próbkę. Musisz być trochę bliżej, by uniknąć zakłóceń. Dobry dźwięk, ale stłumiony. Spróbuj się lepiej ustawić. Cofnij się, dźwięk jest przesterowany. Upewnij się, że nic nie stoi ci na drodze. Nie może być zakłóceń. Ale to nie to. Szukaj dalej. Ale nie tego szukamy.
O, nieźle.
Udało się. Tak, tak trzymaj.
Ekstra!
Nie teraz. Hej, masz coś dobrego?
Ta, cudowna dynamika.
Widzisz, staruszek wciąż zna się na rzeczy.
I miałeś rację, od razu mi lepiej. Teraz wiem, co zrobić z Finn. Spotkam się z nią. Spróbuję wybić jej wszystko z głowy.
Na mieście? Gdzie?
Święta Trójca. Jutro w nocy. Skąd ta ciekawość?
Bo chcecie dorwać połowa zbirów Nowego Jorku.
Nie musisz mnie chronić.
Ktoś powinien.
Mówiłeś, że nie skończyliście nagrywać, bo się popsuło między tobą i moim tatą. Ale o co tak naprawdę poszło?
To było skomplikowane. Byliśmy zbyt podobni i zbyt różni. Dokończ taśmę. Wszystko nagraj, a opowiem, jak było. Obiecuję.
Dzięki, wujku.
Kościół Trójcy. Pamiętaj, Tinkerer jest twoja. Ale zostaw chłopaka.
Naprawdę tego potrzebowałem. Dobra. Zadzwonię do Phin. Jak tylko się ogarnę.
Kolejne dźwięki są rozsiane po mieście.
Dobra. Dzwonię do Phin. Oby odebrała.
Cześć, Spidermanie.
Phin, hej. Musimy pogadać. Spotkać się.
Żebyś znów mnie okłamał?
Żebym mógł to naprawić. Proszę, przy kościele Trójcy. Już żadnych kłamstw, obiecuję.
Jeśli to jakiś podstęp... <sighs> Dobra, będę tam.
Przynajmniej chcę się spotkać. Dobra, Kościół Trójcy. W drogę.
Długo nie wytrzyma! Atakuje
Poddaj się! Już! Pokonał przeważające siły wroga.